Merhaba, ja mam na imię Blanka i witam Was na moim kanale Pod tureckim słońcem. Zazwyczaj filmiki, które możecie tutaj obejrzeć, kręcone są w Alanii lub jej okolicach. Natomiast obecnie znajduję się około 740 km od mojego domu. Jesteśmy na północy Turcji, nad Morzem Czarnym. Osobiście uwielbiam te regiony i bardzo się cieszę, że będę miała okazję pokazać Wam właśnie taką Turcję nieoczywistą, Turcję mało turystyczną. Zapraszam do oglądania i będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie po sobie komentarze, lajki, a także zaobserwujecie mój profil.
Witajcie w Madenciolu. Nazwa oznacza syna górnika. Wszystkie osoby mieszkające w tej wsi noszą nazwisko Madenci. Niegdyś większość tutejszych mężczyzn pracowało w górnictwie i kiedy Ataturk, pierwszy prezydent Turcji, nakazał nadanie sobie nazwisk, tutejsi mieszkańcy wybrali takie związane z wykonywanym zawodem.
Na wszystkich nagrobkach widoczne jest nazwisko Madenci. Innego nazwiska tutaj nie zobaczycie. Taka ciekawostka, na nagrobkach często poza imieniem i nazwiskiem, datą urodzin czy śmierci możecie zobaczyć również spokrewnienie danej osoby. Na przykład tutaj Kemal Madenci, syn Sabri. Albo tutaj Durkadyn Madenci, żona Nazifa. Przy okazji zwróćcie uwagę na daty urodzenia 1325 i śmierci 1967 rok.
Jest to kolejny świetny przykład reformy wprowadzonej przez Ataturka. Akurat w tym przypadku chodziło o zamianę kalendarza muzułmańskiego na kalendarz gregoriański. I coś, czego w Turcji po prostu nienawidzę, czyli bezpańskie psy. Niestety tutaj w regionach Morza Czarnego ich liczba jest naprawdę duża. Sytuacja jest odmienna niż w Alanii, gdzie przeważają koty. Tego psa na przykład w tamtym roku tutaj nie było. Ten drugi pojawił się dzisiaj rano i jest dosyć agresywny. Tego zawsze się bałam, ale w tym roku jest trochę spokojniejszy. Natomiast na dłuższe wojaże po wsi zawsze zabieram ze sobą patyk.
Morwa biała, coś co osobiście uwielbiam i trochę mi szkoda, że Przyjechałam już właśnie po zbiorach.
Orzechy laskowe. Nie wiem, czy wiecie, ale Turcja jest liderem wśród producentów orzechów laskowych, szczególnie właśnie w regionach Morza Czarnego. Szacuje się, że rocznie jest to około 800 tysięcy ton, z czego 70-80% jest eksportowanych do bodajże 122 krajów. Najwięcej tureckich orzechów laskowych możecie znaleźć w Nutelli.
Tereny Morza Czarnego bardzo mi przypominają Polskę ze względu na panujący tutaj klimat. W porównaniu z Alanią oraz Rivierą turecką temperatury są nieco niższe, do tego jest więcej opadów deszczu, a zimą pojawia się nawet śnieg. To, co mi się najbardziej podoba, to jest właśnie taka swojska atmosfera i do tego bardzo dużo zieleni, która nas otacza. Teraz zapraszam Was do naszego ogrodu, pokażę Wam, co uprawia się na tej tureckiej ziemi.
W Turcji popularne są takie właśnie małe, ale żółte śliwki. Ja za bardzo za nimi nie przepadam z tego względu, że one są kwaśne, natomiast te są rewelacyjne. To nasze łowy z ogrodu. Ogórki, papryka, fasola, trochę śliwek. Bardzo dobre są tutaj śliwki. Takie malutkie, trochę wyglądają jak czereśnie, a czereśnie są takie malutkie. Po ciężkiej pracy zdecydowaliśmy się na zjedzenie wspólnego posiłku. Dzisiaj na obiad będą kofte. Są to jakby nasze mielone, natomiast mniejsze i do tego nie zawierają panierki. Dzisiaj koftę przygotujemy na grillu, a jako dodatki będziemy jeść pokrojone pomidory, ogórki, na pewno nie zabraknie chleba. Na stole znajdziecie także tzatziki, czyli jogurt z ogórkiem. Nasz dzień dobiega końca. Jutro mamy w planach odwiedzenie rodziny w Devrek. To jest miejscowość położona około 15 km od Madenciolu, a także bazar, który tutaj odbywa się co poniedziałek.
Arkadaş olsun.
Pasza! Dzień dobry, my dzień zaczynamy od zjedzenia tureckiego śniadania serpme kahvaltı, czyli podawanego na małych talerzykach w takim oto miejscu z widokiem na całe miasto Devrek. Później po śniadaniu zabieramy Was na bazar. Jeżeli chodzi o Devrek, to jest to miasto słynące z wykonywanych ręcznie drewnianych lasek. Chociaż temperatura tutaj jest zdecydowanie przyjemniejsza niż w Alanii, to wciąż jest gorąco. Podczas takich dni warto szukać sposobów na ochłodzenie się.
Tureckie spa, wersja wiejska. Hamam. A teraz zapraszam, chodźcie ze mną, pokażę Wam największą atrakcję tej wioski. Wodospad. Mieszkańcy okolicznych wiosek, miejscowości przyjeżdżają właśnie tutaj, żeby sobie zrobić piknik, ponieważ Turcy są właśnie znani z tego, że nie potrzebują za dużo miejsca, nie potrzebują jakichś nie wiadomo jakich cudów natury, żeby wspólnie biwakować i spędzać czas. To akurat w nich bardzo lubię. Niegdyś były tutaj takie specjalne siedziska przygotowane, ale jak było dużo wody, to niestety zostały zalane. No i już teraz nikt ich ponownie nie postawił. Po czym poznać, że to jest miejsce piknikowe? Po ilości łupinek po słoneczniku. Chyba ulubiona przekąska Turków. <laughs> Już pasza numer 1 wszedł do wody.
No dobra, wracamy do domu, a tam będzie na nas czekał ekmekci, czyli pan rozwożący po wsiach pieczywo. O, pan ma tutaj więcej rzeczy. Powtórka z rozrywki. Dzisiaj również zdecydowaliśmy się na grilla. Tym razem będziemy jeść kurczaka. Natomiast na wieczór zaplanowaliśmy wizytę Devrek, ale pojedziemy specjalnie do Luna Parku, aby się nieco zabawić. Zaczynamy naszą zabawę. Beraber? Nie. Dzień dobry, witam Was w kolejny piękny dzień. Jesteśmy w Madenciolu i wybraliśmy się na piknik. Zobaczcie, jak piknikują Turcy. Jest bardzo gorąco, także umieściliśmy sobie krzesełka w wodzie. Woda jest naprawdę lodowata, ale bardzo przyjemna w tych okolicznościach. Najlepsza kawa w Turcji, Mehmet Efendi. Kawę dzisiaj dla Was przygotowuje Ayfer.
Wrzucamy dwie kostki. Robimy kawę dla jednej osoby.
Bir tane su.
Do tego woda.
Tamam.
Wszystko umieszczamy w specjalnym tygielku.
Yok. Annen acı.
Następnie dodajemy dwie łyżeczki kawy.
Dur. O içmiyor acı kahve.
Ha, içmiyor mu?
Yok. Tam altını açıyor.
Całość mieszamy. I teraz czekamy, jak to się zagotuje.
Często po wypiciu kawy tureckiej następuje wróżenie z fusów. Ja zaraz zapytam Ayfer, czy jest w stanie przepowiedzieć mi przyszłość.
Aa, ben bilmiyorum.
Anna?
Ay bilmiyorum.
No i tak, pierwszy raz wypiłam turecką kawę, bo chciałam, żeby mi powróżono, no i dupa. <laughs> Nie dowiem się, co mnie czeka w przyszłości.
Wodospad to także miejsce, z którego okoliczni mieszkańcy czerpią wodę pitną. Krótka przerwa na zrobienie piszy, można je przyrównać do naszych pączków, ale nie słodkich. Wieczorem wróciliśmy nad wodospad, aby się napić czaju, czyli tureckiej herbaty. Nie może zabraknąć przekąsek w postaci słonecznika, a także orzeszków. Mamy również ogórki z własnego ogródka.
Dzisiaj jest szczególny dzień, ponieważ Polat ma urodziny i zaplanowaliśmy małą imprezkę przy wodospadzie. No i oczywiście, jak na złość, dzisiaj akurat pogoda nie dopisała. Ayfer, bugün hava nasıl?
Çok güzel. Yağmur yağıyor. Sıcak ama çok güzel.
Evet ama bugün özel gün, evet.
Evet, çünkü bugün Polat'ın, oğlumun doğum günü.
Evet ve yağmur yağıyor. Będzie impreza w deszczu. O, zobaczcie.
İyi ki doğdun Polat. İyi ki doğdun Polat. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Polat.
Ben de üfleyeceğim, ben de üfleyeceğim.
Ya sen de üfle be.
Co drugi dzień staram się wygospodarować trochę czasu, aby wykonać trening, ponieważ jem tutaj zdecydowanie więcej niż w Alanii. Dużą wagę przywiązuje się tutaj do spotkań towarzyskich, a także kwestii jedzenia. Podczas mojego pobytu udało mi się wziąć udział w przygotowaniu m.in. guzleme, czyli tureckich naleśników, ale o tym wykonam dla Was specjalny osobny filmik, a także poğaça. Annem ne yapıyorsun?
Poğaça. Poğaça. Peynirli.
Poğaça, czyli takie jakby bułeczki z serem. Ciasto zostało pokryte roztrzepanym jajkiem. Piecze się w davul fırın, czyli takim piekarniku wolno stojącym. Piekarnik bęben. Każda szanująca się pani domu powinna taki posiadać. No ja nie mam. <laughs> Sprawdzamy. Ale pięknie wyglądają. Już jest gotowe bardzo szybko. Jest pysznie, peynirli poğaça i do tego mamy kompocik przygotowany z tutejszych owoców. Jest po prostu idealnie. Afiyet olsun. Dzień dobry, dzień dobry. Jest godzina bodajże 5:40. My wyruszamy dzisiaj w drogę powrotną do domu. Dzisiaj mamy piątek. Powiedziałam mojemu mężowi, że przyjedziemy w sobotę. Nie wiem, czy uda mi się zrobić niespodziankę, bo jednak czeka mnie około 11 godzin jazdy, więc pewnie gdzieś tam domyśli się, że zbyt rzadko do niego piszę albo zadzwoni na kamerze. No ale zobaczymy, spróbujemy.
No, jestem trochę oczywiście zdenerwowana, bo jednak jest to długa trasa. Moja pierwsza tak naprawdę, jeżeli chodzi o Turcję, w drogę do miejsca docelowego, a potem z powrotem do domu. Także trzymajcie kciuki. Ja nie będę nagrywać z drogi, bo bezpieczeństwo przede wszystkim. Także do zobaczenia w Alanii. No i po 10 godzinach dotarliśmy do Alanii, ale jeszcze nie do domu, ponieważ po drodze robimy krótką przerwę, aby zrobić niespodziankę Umitowi, czyli mojemu mężowi. Mam nadzieję, że niczego się nie domyślił. Na szczęście niespodzianka się udała i od teraz jesteśmy już w komplecie, ponieważ wszędzie dobrze, ale w domu jest zawsze najlepiej.